Szanowni Państwo, przed chwilą dokonaliśmy zatopienia aktu rozpoczynającego bardzo ważną inwestycję na terenie miasta i gminy Międzyrzecz, budowy żłobka, który dostał dofinansowanie w ramach programu Maluch Plus. To jest ponad milion pięćset osiemdziesiąt tysięcy, wartość zadania ponad dwa miliony osiemset pięćdziesiąt oraz dofinansowanie na utworzenie nowych miejsc opieki nad dziećmi do lat trzech z Regionalnego Programu Operacyjnego dziewięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy, z czego dofinansowanie na poziomie siedemset osiemdziesiąt tysięcy. Bardzo się cieszymy. Inwestycja będzie rosła bardzo szybko, bo zamierzamy na początku roku już przystąpić do użytkowania nowego żłobka.
Jak zabraknie, doniesiemy.
Niech dobrze zwiąże.
Niech będzie.
Tak.
Burmistrz dokończy.
Z wiaderka.
Doklepiemy, dobijemy.
Dzieło, proszę bardzo. W kobietach moc. Najlepiej cementujemy, także.
Tak patrząc na panie, no to jutro tak na ósmą tutaj?
Nie, nie ma problemu.
Czemu tak późno?
Chętnie.
To pan burmistrz robi.
Wykonawcy, dobra, ja do... Ja...
Tak, i burmistrz dokończy.
Dokończy.
Dokończy dzieła. Rozpoczął, to dokończy.
Ładnie tutaj ukosimy, żeby nie było dużej szpary.
Panie Norbercie, jeszcze, jeszcze betonowa. Zobaczymy, czy wykonawstwo w ręce leży.
Tak, to teraz proszę.
Ła, patrz.
No.
Refleks jeszcze jest.
Pan burmistrz budowlaniec to.
Zaraz trochę zrobimy tak, żeby on dostał z boku. Dzięki. Za trzydzieści dni tego nie odczuwałem.
Nie, nie.